Szczęść Boże w dziewiątą niedzielę zwykłą w ciągu roku. Pamiętaj, abyś dzień święty święcił. Czy trzecie przykazanie ma rację bytu jeszcze w społeczeństwie? A może jest tak samo ignorowane jak zachowanie wstrzemięźliwości od pokarmów mięsnych w piątki? Niby wszyscy o nim słyszeli, ale mało kto się stosuje. Niedziela po tygodniu pracy stała się czasem odpoczynku, nadrabiania zaległości w porządkach, w praniu, w drobnych pracach domowych albo na ogarnianie papierów z pracy. Chociaż sądzę, że więcej w tym dniu lenistwa, które pożera nasze plany działania. Szabat został ustanowiony dla człowieka, mówi Jezus. Święty odpoczynek? Dokładnie tak. Bóg po stworzeniu świata odpoczął, ale też spojrzał na całe dzieło i powiedział, że jest dobre. Odpoczynek jest potrzebny każdemu, bo nie jesteśmy niezniszczalni i nie można ciągle pracować. Nawet dla naszego komfortu psychicznego należy nam się przerwa od obowiązków, by spędzić czas zupełnie inaczej. Dla nas ochrzczonych jest jedno miejsce, które winniśmy nawiedzić z pobożnością. To świątynia, do której idziemy na Eucharystię. Ale nie idziemy tam podbić karty obecności, lecz idziemy doświadczyć obecności Boga żywego. Wczoraj widziałem ładne zdjęcie psa ratownika, który zawodowo w gruzach szuka żywych ludzi. Ten pies był w świątyni, usiadł przed tabernakulum i wpatrywał się w nie. Bo tam ktoś był żywy. I tak sobie myślę, że wielu ludzi, którzy uchodzą za namyślących, nawet nie zwraca uwagi na to miejsce tak szczególne w każdym kościele. Nie zwracają uwagi na gospodarza, przed którym powinno się uklęknąć i zamilknąć w jego obecności. Zamilknąć po to, by usłyszeć Jego słowo, Jego głos, nasycić się Jego obecnością. Wystarczająco dużo zgiełku mamy w ciągu tygodnia. Niedziela dla mnie zawsze była święta, choć nie ukrywam, że jeśli coś wymagało natychmiastowej pracy, to trzeba było się z tym zmierzyć. Nigdy z nudów, ale zawsze z konieczności. A dzisiejsze zrywanie kłosów, kiedy głód doskwiera, powinniśmy zaliczać jako żniwa? Tak właśnie zostało to zapisane w prawie. Łuskanie kłosów zaś uznane jest jako młócka. Niebywałe, jak łatwo zatracić granicę między pracą a koniecznością. O ile mogę powiedzieć, że dziś nie zrobię prania, ale mogę zrobić je jutro, to z potrzebą jedzenia tak nie zrobimy. Kiedy zaniedbujemy swoje ciało, swoje zdrowie, swoje życie, tym samym łamiemy kolejne przykazanie, które brzmi: nie zabijaj. Ja wiem, że teologowi i moraliście łatwo wszystko wytłumaczyć. Tak samo prawnikowi łatwo zinterpretować przepisy, by były korzystne dla niego samego.
Jezus chce pokazać coś więcej niż tylko interpretację prawa. On chce ukazać nam niesamowitą miłość Ojca. I bardzo trafnie opisuje to papież Benedykt. Odpoczynek w szabat poszukuje udziału w Bożym odpoczynku i pokoju. Ale kiedy człowiek odmawia wypoczynku dla Boga, czyli adoracji, wtedy wchodzi w niewolę interesów. My wpadliśmy w niewolę słów muszę i potrzebuję. Muszę zrobić jakieś rzeczy, bo będę miał tyły i potrzebuję czasu dla siebie, bo jestem przemęczony. Czy udział w Eucharystii jest wyczerpującym zajęciem, które wysysa z nas siły? Jednocześnie, czy obecność na mszy nie jest czasem dla nas, kiedy możemy przyjrzeć się naszym działaniom w minionym tygodniu i wyciągnąć wnioski z naszej pracy? A później podjąć plan pracy na następny tydzień, jednocześnie prosząc Boga, by przebaczył mi moje błędy i pobłogosławił moim planom? Szabat, Dzień Święty, niedziela jest niczym aktualizacja systemu. Wyrzucamy śmieci naszych uczynków, przyjmujemy nowy program zawarty w Słowie, otrzymujemy doładowanie w komunii i wchodzimy z błogosławieństwem niczym z gwarancją na działanie przez najbliższy tydzień. I tak do następnej niedzieli. To szabat został ustanowiony dla człowieka, a nie człowiek dla szabatu. I wszystko staje się bardzo jasne. Wartość człowieka, jego szczęście, bezpieczeństwo, pragnienia, rozwój zostają postawione ponad przepisami, które winny mu w tym pomagać. Lecz jeśli w nas nie ma wiary, to i przepisy mogą nic nie znaczyć. Będą tylko literą, obok której możemy przejść obojętnie. Wszystkie przykazania, także to, które dotyczy świętowania, nie służą temu, aby człowiek, wypełniając je, zadowalał Boga. To dar, który ma uszczęśliwić człowieka. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.